Spadająca gwiazda. Podobno gdy zauważymy takie zjawisko, wystarczy wypowiedzieć życzenie, które na pewno się spełni. Szanse na spełnienie życzenia, i to niejednego, będziemy mieć jutro. Najwięcej spadających gwiazd możemy obserwować zwykle w pierwszej połowie sierpnia. Na niebie pojawia się wtedy najpopularniejszy rój meteorów, które nazywamy Perseidami. Ich nazwa wzięła się stąd, że meteory zdają się wybiegać z konstelacji Perseusza. W tym roku szanse na zobaczenie meteorów mają być większe. Planetarium Wenus zaprasza do wspólnego podziwiania tego zjawiska jutro na Wzgórzu Winnym przy Palmiarni.
Rozsiądziemy się i będziemy patrzeć w niebo, aby zobaczyć właśnie spadające gwiazdy tak zwane. Poza tym będą jeszcze teleskopy, przez które będziemy mogli zobaczyć piękny księżyc oraz wzbogaci to dodatkowo przelot Międzynarodowej Stacji Kosmicznej.
Spadające gwiazdy fachowo nazywane są meteorami. To okruchy skalne z kosmosu, które spalają się po wejściu w atmosferę, a ślad takiego procesu obserwujemy na niebie jako krótkotrwały, szybki błysk. Najwięcej meteorów widać wówczas, gdy Ziemia zderzy się ze smugą gazu i pyłu pozostawionego przez jakąś kometę.
Są to drobinki wielkości no, ziarenek piasku, może trochę większe. I właśnie na ten okres czasu, około dwunastego sierpnia, przypada maksimum tego roju, a więc najwięcej tych zjawisk możemy w ciągu godziny zobaczyć. Tak naprawdę rój trwa tam mniej więcej od połowy lipca do, do połowy sierpnia, jednak tej nocy spodziewane jest właśnie maksimum.
Oczywiście zaplanowane na jutro wspólne podziwianie spadających gwiazd zależne będzie od pogody. Organizatorzy najpóźniej jutro do godziny osiemnastej na stronie internetowej Planetarium Wenus oraz na fanpage'u na Facebooku poinformują o tym, czy akcja się odbędzie.